Siemano, z tej strony ja, Marcinek, i witam was w kolejnym odcinku, w którym będziemy testować wirusy na komputer. Będzie ich aż osiem i każdy z nich ma być ponoć straszny. Czy tak będzie? Dobre pytanie, ale na pewno możecie się spodziewać dużo jumpscarów oraz niepokojących dźwięków. Mówię serio, jak masz słabą psychę, lepiej nie oglądaj tego filmu. Jak możecie zauważyć po tytule, będą to straszne wirusy, co oznacza, że no osoby o słabych nerwach, wyłączcie ten film. Ja świruję, nie wyłączajcie, nie, nie róbcie tego. Albo przynajmniej zostawcie łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i oczywiście subskrypcję, mordy, subskrybujcie ten kanał, bo ta statystyka, która wam się właśnie teraz wyświetla, no pokazuje, że dużo osób ogląda moje filmy, no ale no nie zostaje ze mną na dłużej, jest mi mega smutno, dlatego mordo, klikaj i przejdźmy do pierwszego wirusa.
Mandela.
Dobra, więc jak możecie zauważyć, to są wszystkie wirusy, które dzisiaj będziemy sprawdzać. Dużo też wziąłem z waszych komentarzy, za co dzięki. No wiadomym faktem jest, że od razu wszystkich wam tutaj nie zdradzę, ale mogę zaręczyć, że będzie naprawdę grubo. Dlatego oglądaj ten film do końca. Dobra, lecimy z grubej rury. Czy wam coś to mówi? Wirus Mandela? Z tego, co czytałem na necie, jest to jakaś creepypasta i powstał na podstawie niej wirus, którego sobie właśnie w tym momencie odpalimy. Więc uwaga, odpalam to jako administrator, ale jeszcze przed tym założę oczywiście słuchawki. No i teraz to ja mogę odpalać, dobra, uruchamiamy. No i zaraz się okaże, co tutaj ciekawego się wydarzy. Wow, okej, dobra. Mamy tutaj informację, oczywiście tą standardową, tylko tutaj jest to, no, w dość nietypowy sposób pokazane, że właśnie odpaliłem wirusa i że jeszcze mogę zrezygnować z odpalenia jego na swoim pececie, ale my oczywiście tego nie robimy, bo my dajemy run i uwaga, co tutaj się wydarzy? Wow, okej, dobra. Tak, chcę odpalić malware na swoim komputerze. Wow, tak z grubej rury? Od razu takie rzeczy? Co jest, ty? Ej, dobra, bo ewidentnie są jakieś glitche. Ej, dobra, to jest przesada. Czy tutaj się coś wydarzy? Aha, patrzcie, ja mogę myszką ruszać i tutaj... Wow, wow, czarny ekran. I co teraz? Ej, bo jest czarny ekran. Wow! O kurde, człowieku! Co jest? Ej, nie gadaj, że tu takie rzeczy będą się działy. Nie, nie, to jest dopiero pierwszy wirus, a tutaj już tak grubo. Oj, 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 jakieś błędy wyskakują. Oj, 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 nie, nie. Co jest? Co tu się odwala? Ej, aż gorąco mi się zrobiło, nie? Y Czy mi właśnie się wyłączył... Ej, tak, wyłączył się komputer, zresetował się. No dobra, to jest mega podejrzane. Co tu się wydarzy? Okej, loguję się normalnie. I co? I, i to tyle? Po prostu uruchomił się od nowa komputer? Nie, patrzcie, jest czarny ekran.
Wow! Ojojoj! Coś tam software! Ej, naprawdę ciężko to zrozumieć, co tutaj się odwala. Nasz system będzie usunięty! Ej, ale tej informacji, która jest tutaj mówiona, ciężko w ogóle zrozumieć. Na pewno nie jest to po polsku, wiadomo, ale jakby... Wow, mamy tu jakąś tarczę. Okej. Tam było jakieś odliczanie, ale nie wiem, co się wydarzy. Patrzcie, Windows Update. Ej, to jest jakiś Windows X P, tak. Windows X P jakiś. Ej, co jest? Teraz mamy Outlook Express. Nie mam pojęcia, co to jest nawet za program. A to jest chyba poczta po prostu, wiecie? Yo! Ale o co chodzi? Ale to jest creepy. Co tutaj się dzieje? A wy jeszcze łapki w górę nie zostawiliście? Nie, no nie ma szans. O! Co jest? Co jest? Oj, czarny ekran. Wow! Co jest? Okej. Wow! Dobra, to jest, to jest za mocne. Ej, co to był za dźwięk? To było w słuchawkach, czy ktoś pukał? Ty, bo teraz to się poryłem, nie? A wiecie, co jest najgorsze? Że dowiem się dopiero w trakcie montażu. Uruchamia się od nowa system, tak jakby to miało normalnie zadziałać. Bez kitu, nie? I uwaga, komp się odpala, ale czy się odpali? Pa! Odpalił się! Normalnie. Wow! Jednak nie, zrobił się czarno-biały. Dobra, i co? Wow, ej, on zmienia cały czas kolory. Cały czas, aha, ale jak ruszam myszką, tak sami widzicie, te kolory wracają. Ej, yo, yo, czyli to nie jest koniec. To nie jest koniec. Ej, dobra, a jak kliknę sobie start? Okej, a nie, nie mogę, bo to patrzcie, co się dzieje? I patrzcie, ja tu klikam i to się pojawia w całkiem innej lokalizacji w ogóle. Pa, klikam tu i to się pojawia tam. To jest naprawdę mega podejrzane. Co ja mam z tym zrobić, widzowie? Bo ja teraz nie wiem, czy coś się jeszcze tutaj będzie działo, czy to się już po prostu zgliczowało i jest koniec. No bo nie wiem, czy tu powinien się usunąć system, czy nie. Dobra, po poczekamy po prostu i zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja, bo jak na razie było naprawdę grubo. Nic się nie dzieje. Wo! Dobra. Jednak się dzieje. Ej, jak ja się cieszę, że ja mam jedną słuchawkę teraz założoną. O kurde. Pa, pa, o, widzieliście to? Ej, tam była normalnie jakaś twarz. O nie, tu cały czas się pojawiają jakieś twarze. Do... Ło. Nie, no dlaczego ja nagrywam taki film? To jest przesada. To jest naprawdę duża przesada, nie? Czy ja mogę coś zrobić w tym czasie, kiedy to się dzieje? Nic nie możemy zrobić. Totalnie nic. Okej, czyli to będzie się teraz działo tak chyba po prostu w kółko, z tego co ja rozumiem, no bo jakby już parę razy widziałem te same postacie i jakby no bez zmian. Co tu się do licha... O, patrzcie, wywaliło, blue screena wywaliło. Pierwszy wirus i mamy od razu blue screena. Teraz pytanie najważniejsze, czy ten komputer w ogóle wstanie, czy <laughs> został usunięty system Windows? Teraz macie taki w ogóle look, patrzcie, ja wam mogę pokazać, bo ja tu odsuwam to. Jest normalnie usunięty. A więc co, no system został, słuchajcie, usunięty, ewidentnie, bo ten błąd już znamy. Nie pierwszy, nie ostatni raz go widzimy, nie? Więc pozostało nam przejść do drugiego wirusa.
No escape.
Dobra, teraz przyszedł czas na wirus No Escape, jak sami przed chwilą y, słyszeliście. Y, nie wiem, ile dostałem na temat jego y, komentarzy, ale w końcu udało mi się znaleźć wersję, która powinna zadziałać. Więc ja tutaj nic nie mówię, po prostu ziomeczku, bierzemy go i odpalamy. Uwaga, daję run i teraz, no wiadomo, że to nie jest joke, to jest malware, okej, ja chcę to kontynuować, więc <laughs> uwaga, co się teraz wydarzy. Legendarny No Escape. Oho, od razu mamy reset komputera. Ciekawe, ciekawe, dobra, y, tego się nie spodziewałem. Czyżby ten wirus miał zadziałać, skoro jest restart kompa i to tak od buta? Po. No dobra, jak sami możecie zauważyć, ładuje się normalnie Windows, jak gdyby nigdy nic. Okej, na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że nie zadziałał, ale uwaga, okej, No Escape rzeczywiście zadziałał. Jak sami możecie zauważyć, mamy tutaj opcję, żeby się zalogować, ale możemy też wybrać inne jakby konta, których się, nie wiem dlaczego, ale zrobiło mega dużo, a ja jakby, no, tych kont nie zakładałem, to jest chyba oczywiste, no ale dobra. Teraz sobie sprawdzimy tą legendę, czy hasło dead, czyli śmierć, zadziała. Uwaga, okej. Napisałem dead po prostu. Czy zadziała dead? Zadziałało. Okej. Wbijamy na kompa i patrzcie, co tu się odwala. O człowieniu. Pa, ile tu jest plików. I to jakichś takich chińskich. Yo, co jest? Ej, a ja nie mam... Mam dźwięki? Nie mam nawet dźwięków chyba. Okej, dobra, mamy lewy z prawym zamieniony. Jak kliknę, no, mamy lewy z prawym zamieniony. No dobra, czyli jak klikam dwa razy, to okej. Ciekawe. I co tutaj się dzieje? Czy ja mogę coś odpalić? Nie mogę nic odpalić. Mogę? Nie mogę. Yo, ale zaczęło lagować coś. Tutaj coś mamy. Mamy ten komputer, odpalmy to. Nie mogę tego odpalić, bo cały czas jakby pliki się tworzą, widzicie? Ej, i co, i to tyle? Na tym polega ten No Escape? No Escape to jest bez wyjścia. Czy ja będę mógł wyłączyć sobie komputer? Na przykład reset? Dajmy reset. Okej. Naprawdę? Nie, no jaja sobie robisz. Ja to zawsze myślałem, że jak No Escape to jest, wiecie, że bez wyjścia, że no musimy się jakoś wydostać z tego, a tu po prostu reset kompa działa. Jest to co najmniej zastanawiające. No okej, no i jesteśmy znowu w tym menu. Czy jak wybiorę sobie jakiś inny tutaj na przykład konto, na przykład to i wpiszę tak samo hasło, to zadziała? Nie, nie działa, a tak też nie zadziała. Czyli jakby możemy wbić tylko, tak, tylko i wyłącznie możemy wbić na konto No Escape. Dobra, wbijamy jeszcze raz. No i zobaczymy, czy teraz coś się wydarzy więcej, czy to jest to wszystko. Mamy nasz pulpit, no jest cały w plikach. Okej. Czy ja mogę coś tutaj? Nie mogę nic. A czy jak ja bym sobie wszedł tutaj w moje pliki? Aha, muszę dwoma, zapomniałem. Czy ja będę miał jakieś tutaj pliki w ogóle? Ja w pobranych miałem jakieś pliki i nadal je mam. Okej. Ty, no to ciekawe to jest, bo Sądziłem, że No Escape będzie jakieś bardziej powalone. Nie, no nie gadaj, że to jest tylko tyle. Coś, coś mi się wydaje, że ten wirus w stu procentach nie zadziałał. Nie wiem jeszcze czemu. No dobra, znowu wbiłem na No Escape i no laguje ten komp. Śmiało można powiedzieć, że coś tu się wydarzyło, nie? Są pliki i tak dalej. Wow, jakieś dziwne skalowanie było teraz, widzieliście? Ale nadal wydawało mi się, że tutaj powinno się coś od... Luz, czekajcie, czekajcie, bo to ja tego tak nie zostawię. Dobra, widziałem, że ludzie usuwają te wszystkie pliki jakby z pulpitu i wtedy zaczyna się coś dziać, więc zróbmy po prostu to samo. Kurde bele, ale nie mogę tego... Czemu nie mogę tego usunąć? Co jest? Halo? No niby jak usuniemy te pliki, to tak powinno się niby coś dziać, ale czy tak będzie? No nie mam bladego pojęcia. Wiem na pewno, że to strasznie laguje. Okej, usunąłem. Ty, ale wow, okej, udało się to usunąć. Ty i nagle też delete, no. No delete, kurde, ej, ja będę to usuwał teraz dziesięć lat, bez kitu. Czy wy to widzicie? No usuwaj, usuwaj, dobra. I jeszcze tylko to, okej, usuń. Dobra, teraz opróżnimy sobie to, okej. No i wow, ej, zaczęło coś mielić, dobra. No i co? No i usunąłem te pliki i nic się nie dzieje. A zresetujmy teraz kompa i zobaczmy, czy coś się wydarzy. Jestem ciekawy. Jakiś gościu tak na YouTubie robił i to działało, więc jest na to szansa. Wiecie, o co chodzi? Zawsze w każdym odcinku musi być to samo, nie? Że coś nie zadziała, jakiś wirus postanowi się na mnie obrazić i nie zadziała. Massacration Modification, serio. Ale jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, klikaj subika. Pam! Nie wiem czemu tak długo, no ale cały czas trwa reset, a w tym czasie chciałbym wam wspomnieć o tym, że postanowiłem odpalić maila, który teraz wam się tutaj wyświetla. Służy on do tego, abyście wysyłali mi swoje wirusy. Widziałem dużo komentarzy i próśb o to, dlatego obczajam wirusy małpa gmail kropka com, to jest mail dla was. No i wiadomo, nie wysyłajcie tego po prostu przez Gmaila, tylko dawajcie mi jakieś linki. Jak się nazbiera tego odpowiednia ilość, to zrobimy specjalny, dedykowany odcinek, w którym będę je odpalał i zobaczymy, co się wydarzy. Ej, cały czas jest restart. Halo? Tak nie może być. Resetuję tą machinę, człowieku, coś się tutaj pa, pyk. Klikasz przycisk, tutaj drugi i dajesz reset. I to jest teraz prawdziwy reset, kumasz, ziomuś. Logujemy się, no i jak sami pamiętacie, usunąłem wszystkie pliki i nadal są usunięte. Okej, to jest dosyć interesujące. No nie wiem, o co chodzi, serio. Zawsze staram się zrobić co w mojej mocy, żeby te wirusy działały, ale no kurde, no nie działa. Być może jest to spowodowane tym, że ja mam Windows jedenaście, a nie dziesięć. To może być taka mała różnica, przez którą to zadziałało, ale nie do końca. No nie wiem, nie wiem. Przejdźmy po prostu do trzeciego wirusa. Więc idziemy tutaj, człowieku.
Dead virus.
Trzeci wirus, jaki odpalimy, to Dead Virus. W sumie, ej, zakamuflował się trochę na pulpicie, nie? <laughs> Bez kitu, ty. No co, no po prostu go odpalmy. Zobaczmy, czy Istnieje ryzyko, że coś nam się stanie, bo w końcu no śmierć wirus, wiesz co chodzi. Nie, uwaga, pa! Od razu tu jakieś pliki się pojawiają. Ulala. Ej, wow! O nie, no nie gadaj, kolejna jakaś cutscenka. Co tym razem? Okej. Czegoś takiego się chyba nie spodziewałem. Jak możecie zauważyć, mamy niebieską czaszkę, która po prostu sobie tutaj jakby... Mogę coś zrobić? Nie, nie mogę nic zrobić. Okej, próbuję klikać, ale się nie da nic zrobić. A, pod nią jest napisane D, ale tak mega słabo jest to widoczne, nie? Czy coś tu się będzie działo więcej poza wyświetlającą się czaszką? Chciałbym się dowiedzieć, bardzo mnie to ciekawi, szczerze mówiąc. To jest jakby zapętlone? Co jest? I dobra, bo muzyka leci taka, że no serio, jestem zaniepokojony, aż se zdejmę jedną słuchaweczkę. Ej, bo minęła już dosyć dłuższa chwila i nic się tutaj nie dzieje, więc ja po prostu idę zresetować maszynę. No i co, resetuje się. Zobaczymy, czy się w ogóle odpali, bo to jest też dosyć ciekawa sprawa, bo no dosyć nietypowy wirus, w sensie tylko się wyświetliła czaszka, były jakieś szumy, ale totalnie nic poza tym, nie? Wow, patrzcie, automatyczne naprawianie. Ej, co jest? Czyli rzeczywiście ten wirus chyba coś zrobił z naszym komputerem, bo no mamy informację, że będzie się tutaj automatycznie naprawiał Windows. To jest mocne. Okej, teraz trwa diagnoza mojego komputera w ogóle. I pierwszy raz chyba widzę takie w ogóle komunikaty na Windows, nie? W sensie serio. Okej, czyli mój komputer nie może wystartować, jak sami widzicie. Dajmy restart, sprawdźmy. Okej, czyli ewidentnie ten wirus usunął nam jakieś pliki i patrzcie, mamy tutaj nawet jakie. Okej, dobra, dajmy, spróbujmy go naprawić. Czy jest to możliwe? A mogę, aha, mogę spróbować wejść do Windows jedenaście. Ej, to jest chyba pierwszy taki wirus, który rzeczywiście usunął jakieś pliki. Zawsze to sypało blue screenami, a teraz, chłopie, wirus dał nam opcję. Naprawiaj kompa albo nie. Okej. Czyli śmiało można powiedzieć, że dead wirus uśmiercił nasz komputer. Więc przejdźmy do czwartego.
SpongeBob.
Teraz przyszedł czas na SpongeBob. Z takich ciekawostek SpongeBoba generalnie testowałem na TikToku w formie zapowiedzi, więc mniej więcej wiem, czego się spodziewać, ale też nie dałem mu jakby dużo czasu, no bo wiadomo, to był TikTok i TikTok trwał tam może z minutę czy coś takiego, więc drugi raz go sprawdzimy, ale teraz może bardziej obszernie, bo mamy długi format, więc jest bardziej to możliwe. Yy, odpalam. Uwaga, co tu się wydarzy? Okej, odpala się. Mamy tutaj, słuchajcie, informację o tym, że to jest Trojan i może wywołać damage w naszym kompie. No my się zgadzamy, wiadomo, że tak. No tak, no klikam. Wow, wow, okej, wow. Oj, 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 oj. Jak sami mogliście zauważyć, tapeta się coś tam zmieniła i od razu zresetowała się maszyna, więc coś czuję, że teraz, gdy się ona włączy, będzie grubo. Patrzcie, mamy tutaj SpongeBob, tutaj jest i pato, jaka tapeta. No Escape. Ej, co jest? No Escape to był dopiero chwilę temu. Wow, okej, SpongeBob na mnie patrzy, taki mamy, słuchajcie, dźwięk.
SpongeBob is watching you. SpongeBob is watching you.
Jaki to creepy w ogóle.
Jo, pa, pa co się dzieje? Pliki normalnie się tutaj rotują. Same się rotują tutaj, wytyfy. Okej, dobra, czy ja mogę to wyłączyć na przykład? Nie mogę tego wyłączyć. O nie, mamy komunikat ten sam, który jest, słuchajcie, na moich słuchawach. Ej, co tu się odwala w ogóle, nie? Tylko co kojarzę, to inne rzeczy się działy na tym SpongeBobu, który ja odpalałem na TikToku, więc chyba pobrałem innego, ale jest to dosyć interesujące, nie? O, przestały pliki się ruszać. Okej. A jak jest na przykład z plikami? Dobra, z tego co widzę, to pliki są całe, nic nie jest zaszyfrowane ani nic. Dobra, spróbujmy zresetować po prostu i zobaczmy, czy coś się jeszcze wydarzy. Więc trwa reset. No i zobaczymy, czy ten SpongeBob to tyle? Wow, okej, mamy blue screena. <laughs> No dobra, no dobra. Czyli y, straciliśmy system. Ciekawe. No szybkie to było zakończenie, nie powiem. Spodziewałem się, że może jeszcze cokolwiek uświadczymy, ale no niestety <laughs> SpongeBob usunął nam system. Spokojnie, mamy straszniejsze wirusy. Musicie po prostu oglądać ten film do końca, ponieważ te najlepsze zostawiłem właśnie na koniec. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, subskrybuj, byku. Bo przypominam, ta statystyka, o której mówiłem na starcie, no fajnie jakbyśmy ją poprawili, tu wam się wyświetla, więc no wiesz co robić, no. Dobra, wyłączę tego SpongeBoba, hopy jak...
Zero zero zero.
No Escape odhaczony, SpongeBob odhaczony, Mandela odhaczony, Dead Virus odhaczony. Czyli przyszedł czas na piąty wirus, a będzie nim zero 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 kropka exe. Po prostu odpalamy. Pokaż mi, na co cię stać. Uuu, czarny ekran. Uuu, biały ekran. Okej. Co jest? Mamy jakąś drogę. O nie gadaj. Dlaczego ja postanowiłem, że testowanie strasznych wirusów będzie dobrym pomysłem? Pokazała nam się jakaś droga, parę zdjęć tej drogi w zasadzie i nagle zresetował się komp. No to jest, to jest interesujące, nie powiem, że nie. Zobaczymy, co teraz się wydarzy. You're next. O nie, jesteśmy następni. Co tu się odwaliło, ty? Pa, widzicie te pliki? Mogę to odpalić? You're next. Ej, co jest? Co jest? Uciekaj, run. Jo, ho, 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 co jest? Czarny ekran był przed sekundę. Ej, dobra, to jest przesada już. To jest już przesada, taki wirus, autentycznie. Tu już się zrobiło dosyć poważnie. Dobra, czekajcie, ja to wszystko wyłączam. Znaczy staram się wyłączać. Nie wiem, czy to jest w ogóle do zrobienia. No właśnie, jak sami widzicie, muszę klikać parę razy, ale okej, dobra, udało się. No nie, no nie! Co to są za wiadomości w ogóle? Co ja włączyłem za wirusa? Ej, to jest przesada. Naprawdę przesada. Okej, czyli to są jakby wiadomości tekstowe, to wszystko. Teraz słyszę zbagowany dźwięk jakby erroru. Ej, patrzcie, jak laguje komp, tu się nic nie da. Wow, wow. Ej, pa, teraz wszystkie pliki się zamieniły, a jeszcze sekundę temu były, parę plików było innych. A teraz normalnie wszystko się zamieniło na, na to samo. Co jest? Mamy zbagowane dźwięki cały czas y, jakby w tle. Pliki się zmieniły, a czy tu coś się zmieniło? Czy ja mogę ten pasek otworzyć? Nie mogę, ej, klikam. Nic się nie da otworzyć. O!
Ping kropka exe. Dobra, dajemy ok. Ja nie mogę kliknąć ok. Czemu nie mogę kliknąć ok? O dobra, ty, czarny ekran. Czemu? O nie, coś się ładuje. Mam złe przeczucia. Mamy myszkę. Pa, wróciło normalnie, wszystko do normy. Okej. I znowu mamy jakieś błędy. Okej, przeklikałem to. Co teraz? Dobra, jestem poryty, autentycznie, nie? Wow. I znowu mamy czarny ekran. Yy, okej. Co jest? Ej, dobra, bo teraz to już nawet myszki nie ma ani nic. Jest po prostu czarny ekran. Ej, dobra, nie wiem, o co chodzi, ale jest czarny ekran i widzę myszkę, ale nic poza tym. Więc resetuję maszynę. Zobaczymy, co się wydarzy po resecie. Dobra, system normalnie się ładuje, jak sami widzicie. Okej, mamy znowu ten napis You're next, no jakby to jest wiadomo. Okej, i jakby dalej mamy to samo, co mieliśmy wcześniej. Coś mam przeczucie, że to jest wszystko, co potrafi ten wirus, ale nie powiem, bo zrył czosnek dwa razy. Wstęp miał naprawdę mocny, no bo jakby, no droga człowieku, reset, no to było trochę creepy, nie? Ale no nic poza tym chyba się tutaj nie wydarzy. Tak mi się niestety, widzowie, wydaje. Więc przejdźmy po prostu do kolejnego wirusa.
Horror Tubbies.
Dobra, horror Teletubisie. Co może się wydarzyć złego? Teletubisie to przecież przyjazne stworzenia, prawda? No właśnie. Odpalamy po prostu, człowieku, zobaczymy, co się wydarzy, nie? Jako administrator oczywiście run. Co tutaj ciekawego będziemy mieli? Dobra, mamy oczywiście informację o tym, że to jest Trojan i to nie jest żart. To jest akurat spoko, w sumie tyle wirusów już odpaliliśmy. Uważam to za akurat w porządku. Enter, okej. Wow, okej. Ej, przez sekundę były jakieś mroczne teletubisie. No i standardowo mamy reset. Uwaga, o kurde, jaka tapeta, ty! Co jest? Czy wy widzicie tą tapetę? Jest mocno, ale czy tutaj tylko tapeta się zmieniła i to tyle? Na tym polega... Yo! Blood. Patrzcie, tutaj mamy poziom krwi, która się zmniejsza, a tutaj na ekranie... Jakie dźwięki! Jakie dźwięki! O nie, ej, patrzcie, cały czas krew zalewa nam jakby ekran. Czy ja mogę, mogę to przenieść? Jakie to jest straszne w ogóle, wytyfy. Okej, czyli jakby to polega na tym, że krew zalewa nam monitor. A co jeżeli ten poziom jakby do końca dojdzie? To będzie koniec mojego komputera, czy zaraz z kibla mi wyjdzie Teletubiś? <laughs> No ale dobra, dobra, no musimy poczekać w takim razie. Tak jakbym odpalił sobie na przykład folder, okej, to folder odpala się jakby pod tą krwią, ale pa, czy ja znalazłem właśnie buga i sobie, ej, yo, znaleźliśmy buga w wirusie, pa to. Możemy glitchować jakby tą krew? Nie. Albo może to taka animacja jest, wiecie? No dobra, ale jak sami możecie zauważyć, jesteśmy coraz bliżej momentu, w którym licznik krwi się wyczerpie. Ej, ale te dźwięki w ogóle, to jest mega przerażające, nie? Mam nadzieję, że nie będzie żadnego jumpscare'a, nie? Oby nie, oby nie. Proszę, żeby nie było żadnego jumpscare'a.
Patrzcie, poziom jest już prawie, patrzcie, widzicie? O człowieku, pa. Poziom jest wielkości kursora, pa, zaraz się skończy. Co się stanie, jak on się skończył? Pa, kończy się, kończy się. I co teraz? Nic się nie dzieje, pa. Ale nie, okej. Yo, po prostu blue screena wysypało? Nie, no nie gadaj. Naprawdę? Ja to się spodziewałem, że się zeszczam w gacie, a tu po prostu blue screen? Dobra, zobaczmy, czy w ogóle teraz maszyna wstanie, nie? I tak, system <laughs> poszedł kaput. Dosyć szybko to powiedziałem i miałem rację, widzicie, jakie mam już doświadczenie? Czyli można powiedzieć, że przez Teletubisie nasz komputer się wykrwawiał. I to na naszych oczach. No nieciekawie, nieciekawie. Przejdźmy do kolejnego wirusa.
Horror game.
Więc przyszedł czas na wirusa o nazwie Horror Game. Nie mam bladego pojęcia, co on robi. Jak sama nazwa wskazuje, będziemy grać chyba w grę. Chyba, nie wiem. <laughs> Odpalamy jako administrator i uwaga, co to będzie za horror gierka? No zaraz się przekonamy, ty. Musimy coś tu zainstalować. Ej, chyba pierwszy raz mamy coś w stylu zainstaluj wirusa, okej. Co my tu mamy? Witam w Horror Game. Musimy to przetrwać. No dobra, daję enter. Okej. Ej, co jest? No dobra, dajemy jeden. No dobra, teraz musimy wybrać pokój, do którego idziemy. Wejdźmy sobie do drugiego. Ej, dobra, to jest jakieś mocne, nie? Ej, co? Co jest? Czekajcie, bo... Ło! Yy, Okej. Czyli weszliśmy do pokoju, w którym był, słuchajcie, potwór. I wydarzyło się to, co właśnie przed chwilą widzieliście. Ej, dobra, nie spodziewałem się, że będziemy grać dzisiaj w horror gierkę, poważnie, nie? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Yy, schowajmy się. Dalej. Mm, teraz zrobimy to wszystko na odwrót. Znowu to samo? Dobra, to, to nie jest w ogóle straszne, bo to nie działa tak, jak powinno. Powinno tak od razu, wiecie, bam! I no może bym się wystraszył, no, ale nie będę wam fejkował reakcji, ale jest to mega dziwne. Okej, i teraz sobie pójdźmy B. I znowu mamy to samo. Ciekawe. Nie, spodziewałem się bardziej wirusa niż horror gierki takiej prawdziwej, jak sami widzicie. No dobra. <laughs> Co jest? Wytyfy. Okej, uciekamy. Wychodzimy. Wow! Dobra, ej, czy ja właśnie pokonałem... Ej, pokonaliśmy go, widzicie? Pokonaliśmy go, tak. Zarąbiście, you win! Ej, wygrałem horror gierkę. Czajcie? Pierw był taki i nas straszył, a teraz jest taki, bo go człowieku i go nie ma. Widzicie, jaki jestem kozak? Dobra, to było mega dziwne doświadczenie. Totalnie się tego nie spodziewałem, że to będzie coś tego typu, ale no jakby spoko, widzicie, no niczego nie testuję przed nagrywkami, dlatego no... Skąd mogłem się spodziewać, że to będzie naprawdę horror gierka? Ale nawet ciekawe, w sensie serio. Jako pierwsze takie doświadczenie. Więc teraz przejdziemy do ostatniego wirusa.
Annabelle.
Dobra, mamy nową instancję, jak sami widzicie. No odpalamy tą Annabelle, mam nadzieję, że zadziała. Słuchaweczki oczywiście muszą być. Otwieramy jako administrator, uwaga, run. O, mieli coś. O, dobra, czyli coś rzeczywiście się tutaj zaczyna dziać. I patrzcie, wszystkie pliki, o kurde, są tutaj z kropka Annabelle. Pa, wszystkie, wszystkie pliki zaczęły szyfrować. O yo, dobra, dobra, czyli ten wirus Annabelle jest ewidentnie szyfrujący. To właśnie w tym momencie widać, ale jaki będzie kolejny krok? Czekajcie, wow, wow, okej. Kolejny krok to restart komputera. Ładuje się Windows, no i zaraz się okaże, co po tym restarcie z tym Windowsem się stało. Okej, loguję się do administratora i mamy czarny ekran. O yo, o nie. Sorry, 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 ale aż dreszcze mam. Nie dość, że czarny, ej, naprawdę, nie wiem, czy to widać, ale no, aż się poryłem. Yo! Ej, mam dreszcze na całym ciele, nie wiem, czy wy to zobaczycie. Normalnie, jo pierdziele, nie? Okej, sorry, sorry, ale serio, to było creepy ten głos. Teraz mamy dźwięki jakiejś takiej zabawki, o nie! Najgorzej, dlaczego ja zostawiłem to na koniec? Okej, jak sami możecie zauważyć, mamy tutaj różne informacje. Mamy kredyty, które oczywiście możemy sobie y, kupić. Wow, co jest? Annabelle kropka exe, wytyfy. No, mamy zwykły panel, który, jak sami widzicie, służy do tego, żeby wpisać tu kod deszyfrujący jakby tego wirusa. Okej, ten kod nie będzie działał. O nie, i tu mamy odliczanie. I to jest trzy tysiące sekund. Nie mam pojęcia, ile to jest czasu, ale wypadałoby zobaczyć, co się wydarzy, gdy skończy się to odliczanie. Ale dobra, mamy tutaj jakieś, aha, zaskryptowane pliki. Wszystko nam, słuchajcie, zaszyfrowało. Okej. Czyli to, co widzieliśmy na pulpicie w zasadzie. Tutaj mamy ukryte pliki. Aha, tutaj się nie da. Jakbyśmy chcieli zapłacić, aha, to nie możemy. No i co, mamy tutaj informację, że zostaliśmy jakby zaszyfrowani i mamy tutaj stronę do Darknetu. Wiecie, po czym to poznać? Po kropka onion. Okej, tu nawet jest napisane, że musimy przeglądarkę Tor y, pobrać i wbić sobie właśnie na, na ten linczek. Ile musimy zapłacić, żeby odblokować nasz komputer? zero przecinek jeden bitcoina. Wow, to jest sporo szmalu. Będzie wam się oczywiście wyświetlać. No nie wiem, czy będę czekał tutaj, słuchajcie, aż to wszystko minie, no bo jakby to jest dużo czasu i to będzie się mega dłużyć. Ale w formie tego zdradzę wam naprawdę zajebiste info. Już za tydzień będzie odcinek, w którym będziemy wbijać na Darknet i go przeglądać. I korzystając z tej okazji, po prostu wbijemy na te linki, które są tutaj podane, no i sprawdzimy, co tam jest. Ale dobra, zresetujemy maszynę. Myślę, że to jest good idea. Zobaczymy, czy ona w ogóle wystartuje, czy może już system, wiecie, jest off, już po prostu jest usunięty. Okej, i komp się odpalił, jak sami widzicie, i pa, ty, ten czas za zaczął zapierdzielać mega szybciej. Ej, dobra, tego to ja się nie spodziewałem. Ty, to jednak będziemy zaraz wiedzieć, co się wydarzy jakby po tym. Ej, czaicie? Wystarczył zwykły reset, aby ten czas przyspieszył stukrotnie. No dobra, no dobra, no dobra, zarąbiście, zarąbiście.
Dam sobie słuchawkę na jedno ucho, bo boję się, że tu będzie jumpscare, nie? Wydaje mi się, że na sto procent będzie jumpscare. Na tyle strasznych wirusów, ile dzisiaj obczailiśmy, no musi być jakiś jumpscare. Na początku był, więc na końcu też będzie. Zobaczycie. Patrzcie to. Czasu coraz mniej, coraz mniej. Co się teraz stanie? Jak będzie na zero. Uwaga, uwaga, jest zero. I co te... Po prostu blue screen, serio? Może to i lepiej, ale liczyłem, że zakończymy ten odcinek jakimś jumpscarem. Ale tak się nie stało. Za to dostaliście info, to będzie za tydzień. A myślę, że no za tydzień będzie mocny film. No i podsumowując, oczywiście Annabelle usunęła nam Windows. Kto by mógł się tego spodziewać? No nie, no przecież to nikt by nie pomyślał, że wirus usunie nam Windows. A więc co, moi drodzy, no na dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli tak, napiszcie te emotki w komentarzu. To przypnę wam serduszko i będziecie mogli się czuć jak V I P. A, no i warto przypomnieć, że możecie wysyłać mi swoje wirusy. Wystarczy, że gdzieś zuploadujecie i wyślecie link na maila obczajamwirusy małpa gmail kropka com. Subskrybuj, łapkuj, a my widzimy się za tydzień, bo filmy są co sobotę. Elo! Pa!